Zdrowia! Ilu użytecznych idiotów ma Ameryka i Europa? No bardzo wielu. Subskrybujecie? Dziękuję bardzo. Tam w Ameryce wybrali do kongresu muzułmankę. Wybrali muzułmankę i teraz ona ostatnio powiedziała, że na 11 września jacyś ludzie coś zrobili. 2000, prawie 3000 ludzi zginęło w tych wieżach w Nowym Jorku, a ona określa to, że jacyś ludzie coś zrobili. No to jest przykre i ona tłumaczy, że tylko dlatego, że jacyś ludzie coś zrobili, czyli zabili 3000 ludzi, muzułmanie w Ameryce musieli się uzbroić, bo takie było nieprzyjemne zachowanie Amerykanów w stosunku do nich. To jest wredność, to jest wredność po prostu nieprawdopodobna. Przyjeżdżają do kraju, wprowadzają swoją kulturę i używają ataku terrorystycznego w tym kraju, w którym mieszkają, żeby użyć to jako samoobrony. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. A co się dzieje w Iraku? Co się dzieje z chrześcijanami? Co się dzieje z Ninewe, regionie w Ninewe? Papież Franciszek powiedział, że Bliski Wschód w zasadzie nie ma Bliskiego Wschodu bez chrześcijan. Czy Bliski Wschód nie jest Bliskim Wschodem bez chrześcijan? Ambasador iracki mówi, że Irak nie jest Irakiem bez mniejszości narodowej. No i to jest ciekawe, że w zasadzie w Iraku to było 1,5 miliona chrześcijan w 2003 roku, a dzisiaj jest tylko 200 tysięcy. Kiedy ISIS 5 lat temu po prostu przeleciał przez północny Irak, zamordował i wygonił w zasadzie setki tysięcy chrześcijan. Wygonił też Jazidis i inne mniejszości. To była zagłada, to był jeden wielki problem. To całe te społeczeństwa, wszystkie to się wszystko się zapadało. Ten nieprawdopodobny sukces ISIS, czyli organizacji terrorystycznej, która starała się zrobić kalifat.
W sumie się wypalił, po paru latach się wypalił. Obama za bardzo nie pomógł. Obama nie pomógł, no Rosja się tam włączyła, no i później Trump zdecydował jednak, żeby to zakończyć, także to wszystko się zakończyło, ale przez lata grupy tego ISIS, oni opanowali te rejony czy województwa, powiedzmy, chrześcijańskie, w ten rejon właśnie Ninewe w 2014 roku, no i później ich wygonili. No ale co się stało? No stało się to, że grupy irańskie zaczęły wchodzić w to, gdzie przygotowali ziemię właśnie dżihadyści z ISIS. Jest taka organizacja amerykańska Rycerze Kolumba, no to jest organizacja katolicka, no i ona ciężkie miliony wydaje właśnie, żeby pomagać tam szczególnie no chrześcijanom, Organizację Trumpa, czy administracja Trumpa no powiedziała, że trzeba wziąć jakieś priorytety dla tych mniejszości narodowych. No i zaczęli, że najróżniejsze programy pomocy, szczególnie pomocy z wodą, pomocy z różnymi elektrowniami, budują generatory, budują szkoły, szpitale, najróżniejsze prace, takie drogi, mosty i tego rodzaju. To zostało to dużo, bardzo dużo zbudowane dzięki amerykańskim pieniądzom. Dzięki amerykańskim pieniądzom grupy, powiedzmy ci Rycerze Kolumba, no to odbudowywują ludziom ich domy, no ale przez to, że ten ISIS tam był, no to, a już go nie ma, no to teraz właśnie irańskie grupa, to jest w zasadzie Hash al-Shabaab, Shabi, czyli takie popularne siły zmotoryzowane, no i oni w zasadzie tam, gdzie tych chrześcijan zabrakło, no to weszli Irańczycy, no bo Irakijczyków nie było, weszli Irańczycy, no i ta milicja kontroluje to wszystko, no i spowodowała to, że powracający chrześcijanie, powiedzmy do kraju, do miasta takiego jak Batnaja, gdzie te siły irańskie są bardzo aktywne, no to w zasadzie nie mają do czego wracać. Czyli te siły milicyjne, no to poniszczyły im domy, powyrywały wszystkie rury Rury z domów, kable elektryczne, cokolwiek, jakie metale tam były, no to wzięli, pokradli, praktycznie rzecz biorąc, jak Sowieci, kiedy opuszczali Polskę. No i ludzie lokalni w kościołach, przywódcy kościelni, księża i tak dalej, no i amerykańskie i kurdyjskie rząd w zasadzie ostrzega, że te siły irańskie powodują to, że chrześcijanie po prostu tam nie wrócą, że domy i nieruchomości są kradzione, są zabierane, są bardzo, bardzo dużo najróżniejszych przestępstw popełnianych przeciwko tym chrześcijanom i to jest taka, można powiedzieć, irańska kolonizacja Iraku, że starają się budować, Irańczycy budują, wspomagają szyitów, czyli tych, którzy są związanych z Iranem. No i Iran to w zasadzie to chce zrobić dwie rzeczy. Jeden to jest, żeby pomiędzy mieć takie połączenie pomiędzy Syrią i Iranem właśnie poprzez Irak, a drugi to, żeby zmienić kompletnie ten region Ninewę, żeby wyrzucić po prostu tych chrześcijan i przywieźć tych Irańczyków. No a to, że tyle setki tysięcy chrześcijan jest mordowanych i po prostu ucieka, bo się boi tej irańskiej milicji, no to mało kto mówi. Ten pogrom, ta zagłada zaczęta przez ISIS, no to jest kontynuowana właśnie przez tych pomocników irańskich. No i mają w zasadzie też częściowo poparcie irackiego rządu, czyli iracki rząd nie za bardzo wspomaga swoich własnych obywateli, tyle tylko że chrześcijan, a nie muzułmanów. Tam bardzo, bardzo dużo pieniędzy poszło właśnie szczególnie z Ameryki w te rejony chrześcijańskie, ale tam bezpieczeństwa mimo wszystko nie ma. Tam ciągle jest niebezpiecznie i to są bardzo takie delikatne, delikatne miejsca i miejscowości. Ludzie się po prostu boją się wracać, no ale to jest podobnie tak jak cały południowy ten Irak i Kurdystan.
Wiceprezydent Mike Pence właśnie wspominał Irakowi, rządowi irackiemu, żeby po prostu usunęli te wszystkie nieregularne bandy partyzanckie tej milicji, właśnie szczególnie nie irackie, tylko irańskie. No i żeby zaczęli kontrolować te rejony. Wiceminister, premier Adil Abdul Mahdi w zasadzie <laughs> w Iraku, no to nie za bardzo chce współpracować. No i Ameryka nie jest za bardzo z tego właśnie zadowolona, że likwidują chrześcijan. I to jest właśnie teraz ostatnio Ameryka zdecydowała, że ten irański Gwardia Narodowa, ta islamska irańska Gwardia Narodowa jest w zasadzie grupą terrorystyczną. No to jest nadzieja, że Irak po prostu troszeczkę się zastanowi nad tym, co irańskie siły robią, powiedzmy, w Iraku i zacznie coś robić. Jest nadzieja, że wróci spokój dla tych chrześcijan irackich. No, bo w Ameryce to wszyscy tańczą naokoło muzułman. Cała Minnesota jest tak opanowana przez tych muzułman, że właśnie tam wybierane są osoby do Kongresu Amerykańskiego. No i teraz te całe wszystkie muzułmańskie kobiety, które się podostawały do kongresu, no to jedyne co robią, no to ciągle ubliżają Amerykanom, Żydom i chrześcijanom. Nieustannie, nieustannie atakują, nie rozmawiają o niczym innym, tylko po prostu jest jeden, jedyny atak i walka klasowa, walka religijna. Po prostu przychodzi tutaj jeden wielki konflikt. Nikt nie rozmawia o robieniu pieniędzy, nikt nie rozmawia o płaceniu podatków, nikt nie rozmawia o swobodzie wypowiedzi. Jest po prostu jak Liban. Liban, oni przyszli do polityki i robią jedno wielkie zamieszanie. Nie wiadomo, kiedy zacznie się po prostu jakieś mordobicie, czy po prostu walki zbrojne. 200 lat amerykańskiej demokracji doprowadziło do tego, że po prostu ludzie się przyzwyczaili do jakiejś spokojnej współpracy, a teraz dochodzą do głosu lewactwo z lewej strony, socjaliści i muzułmanie, i są strasznie ciężkie czasy. Są strasznie ciężkie czasy i nie wiadomo, jak to się wszystko zakończy.
Zdrowia. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Nie subskrybujesz? Też dziękuję bardzo. Serdecznie zapraszam. Tutaj jest guziczek, można nacisnąć. Jest dzwoneczek, dzyń, dzyń. Piszcie komentarze, piszcie pytania, piszcie cokolwiek tam, sugestie. I do następnego.